Piątek, piąteczek, a więc Piątunio dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Minęła godzina szósta, tu P A P M Podcast. Na dzisiejszą śniadaniówkę zaprasza Krzysiek. Nie było mnie długo, ale kogoś nie było dłużej w porankach Kanału Zero. Dopiero dwa dni temu pani Monika pojawiła się o siódmej zero zero z Tede prowadziła. Pytanie tylko, czy będzie jej więcej, bo przez ostatnie dwa tygodnie to mało jej było. Zastępowały ją Iza Krzan, Iza Gosk i Weronika Woszczek. Jak na dwa tygodnie jedno spotkanie z panią Moniką to nie tak źle, ale też nie za dobrze, powinna być dużo częściej. Dzisiejsze święto jest bardzo ciekawe. Zgadnijcie, co łączy geografów z wojskowymi. Geografia wojskowa. dwudziestego trzeciego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku powstała pierwsza jednostka wojskowa drugiej R P, Instytut Wojskowo-Geograficzny. Jest to ważna data w historii polskiej geografii, ale przede wszystkim w historii Wojska Polskiego. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na dzisiejsze programy. Była to audycja P A P M Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji dwa tysiące dwudziesty czwarty.